Witajcie, moi drodzy widzowie. Witam na kanale Grzegorz Wawro w cyklu Posłuchaj Grzegorza, który nadaje we wtorki i w czwartki. Czasami też nagrywam taki film dodatkowy, jak jest jakiś ważny powód. Chciałem Was prosić o lajki, subskrypcje i komentarze do tego filmu i właśnie o subskrypcję mojego kanału, ponieważ zbliżam się do 10 tysięcy i jest szansa, że jeszcze w styczniu uda mi się ten wynik osiągnąć. Przechodząc do odcinka, dzisiaj chciałem powiedzieć o niezbyt przyjemnych ludziach. O ludziach, którzy pozbawiają nas majątku, oszczędności, którzy generalnie dybają na naszą własność. Zacznę od takich najbardziej znanych, popularnych złodziei, jakimi są kieszonkowcy. Tacy zwykli kieszonkowcy, którzy często jeżdżą z nami w komunikacji miejskiej i obserwują. Obserwują ludzi, kto jest potencjalną ofiarą, prawda? Obserwacja złodzieja jest bardzo ważna. Taki złodziej jest najczęściej dobrym psychologiem. Obserwuje i patrzy. Są takie poziomy oznaczone nawet kolorami, to się tam nazywa odpowiednio od chyba białego do czerwonego albo od żółtego do czerwonego. I te kolory mówią o grupach ludzi, którzy mają pewne poczucie zagrożenia, świadomości zagrożenia. I ci najjaśniejsi, chyba biali, nazywane są powszechnie owcami. Owcami, czyli ludźmi kompletnie niczego nieświadomymi, jeśli chodzi oczywiście o zagrożenie. I takich ludzi jest oczywiście najwięcej. I tacy kieszonkowcy, tacy złodzieje wyłapują tych ludzi i najczęściej się nie mylą. Z drugiej strony, na końcu skali są ludzie tak zwane węgorze, to jest już slang wśród złodziei, to mi powiedział kiedyś pewien były policjant, że ludzi, których się nie tyka, bo oczywiście każdego można okraść, ale ryzyko jest zbyt duże, ponieważ są to ludzie świadomi, czujni, ostrożni i zaskoczyć takich ludzi jest ciężko, tak zwani węgorze. Ci ludzie generalnie są dość nieprzyjemni, ponieważ pozbawiają nas często naszych dokumentów, pieniędzy, prawda? Mówię o takich nieszkodliwych dla naszego zdrowia życia kieszonkowcach, tylko ludziach, którzy pozbawiają nas majątku. Jest to bardzo nieprzyjemne z dwóch powodów, ponieważ po pierwsze tracimy często dokumenty, które musimy potem na nowo wyrabiać, często jakieś karty kredytowe, pieniądze. Jest to cała masa kłopotów. Ale drugim, równie ważnym problemem jest takie poczucie, że ktoś zaingerował w naszą prywatność, prawda? To zjawisko jest jeszcze mocniejsze w przypadku włamania do domu, bo to jest bardzo, wiele osób nie potrafi mieszkać w danym miejscu, nie potrafi dojść do siebie, że ktoś tu był, ktoś tu grzebał i tak dalej, prawda? Jest to bardzo, bardzo nieprzyjemne.
Ale właśnie dlaczego o tym mówię? Żeby człowieka okraść, nie używając przemocy fizycznej, najczęściej człowiek musi w jakiś sposób się do tego przyczynić. Oczywiście nie mówię o takich włamach na zamówienie wysokiej klasy specjalistach, którzy wejdą wszędzie i ukradną wszystko, jeżeli bardzo, bardzo tego chcą. Natomiast mówię o takich właśnie cwaniakach, którzy potrafią wykorzystać ludzką naiwność, łatwowierność, brak wiedzy, brak inteligencji. Nazwijmy to, jak to chcemy. Chciałbym to porównać do tego, co się dzieje obecnie w zakresie zmian technologiczno-cywilizacyjnych, jakie nas tutaj dotykają. Takich kilka przykładów. Właśnie się dowiedziałem dzisiaj, że w Nowym Jorku przyszedł mróz minus 20 stopni i na ulicach zalega cała masa samochodów elektrycznych. Również dowiedziałem się, że część wypożyczalni samochodów rezygnuje z samochodów elektrycznych, ponieważ są same problemy. Same problemy. Nie dojeżdżają na miejsce, klienci są niezadowoleni, problem z ładowaniem, z różnymi innymi sprawami, z pożarami. Shorta rano nagrałem na temat tego, że Niemcy wycofują się z dofinansowania samochodów elektrycznych i te samochody nagle zaczynają tanieć. Norwegowie mają dość samochodów, zwłaszcza kiedy skończyły się dotacje. I wydaje się, że te technologie zaczynają być w defensywie. Jeszcze mi się przypomniało, że chyba w Nowym Jorku, ale na pewno w Stanach wycofano pługi śnieżne elektryczne, bo okazało się, że też w warunkach zimowych się nie sprawdzają. Z innej strony okazało się, że wiatraki zabijają chyba w samych Niemczech 500 tysięcy ptaków rocznie. Tak, pół miliona. Straszne rzeczy, prawda? Panele fotowoltaiczne też są problemy, ponieważ okazuje się, że doprowadzają nierzadko do pożarów po prostu przez jakieś tam problemy z instalacją i tak dalej. I okazuje się, że technologia, która miała uratować naszą planetę, która miała nam ułatwić życie, pomóc nam żyć w poczuciu, że jesteśmy dobrymi ludźmi, niezwykle etycznymi, moralnymi, czyniącymi dobro, powoduje same problemy, powoduje destrukcję, powoduje śmierć zwierząt, no i generalnie bardzo dużo kosztuje. Ktoś się zastanawia, dlaczego te dwie rzeczy porównuję, czyli tych na początku, o których mówiłem, złodziei i te nowoczesne technologie, które zaczynają przysparzać problemów. No ponieważ są to bliźniaczo do siebie podobne zjawiska.
Ponieważ tu są złodzieje i tu są złodzieje. Gdybym miał powiedzieć, których wolę, wolę tych pierwszych, bo jak powiedział Henryk Kwinto w pierwszej części Vabank, że woli być złodziejem jako złodziej, a nie na przykład dyrektor banku czy prezes jakiejś firmy, prawda? Więc ja wolę tych pierwszych złodziei, bo ja wiem, jak przed nimi się bronić, wiem, jak się zabezpieczyć. Natomiast drudzy złodzieje, którzy również obserwują społeczeństwa i patrzą, kto jest podatny na manipulację, kto jest podatny na kłamstwo, oszustwo i tak dalej. I okazuje się, że bardzo duża część społeczeństwa jest podatna na kłamstwo, na manipulację, na wciskanie kitu. Po co? Po to, żeby tych ludzi właśnie okraść. No i okazuje się, że teraz samochody, które ludzie kupili, były za drogie, przepłacone, że ich utrzymanie jest bardzo drogie, że nie można ich za bardzo naprawiać po stłuczce, że ich żywotność jest stosunkowo krótka, że góra 8 lat i trzeba wymieniać, prawda? Że z ładowaniem są problemy, że tracimy czas, że w zimie ogrzewania nie możemy włączyć. No i jakoś tak to się okazało, że ten prąd jest coraz droższy. Likwiduje się elektrownie węglowe, likwiduje się elektrownie atomowe, prąd drożeje, życie drożeje, na coraz mniej nas stać, ale życie i gospodarka nie lubi próżni, więc gdzie te pieniądze są? A te pieniądze są w rękach złodziei, którzy nas tak oszukali. Ci złodzieje wykorzystali nas, ale wykorzystali też pożytecznych idiotów. Niektórych polityków, bo większość należy do tej grupy złodziei. Niektórych polityków, którzy wierzą w ideologię. Całe bataliony, dywizje pożytecznych idiotów, młodych ekoterrorystów, którzy za pieniądze są gotowi robić wszystko, nawet i bez pieniędzy niektórzy. Niektórzy są nawet w naszym rządzie, żeby daleko nie szukać. I oni razem po prostu okradają społeczeństwo, wciskając nam kłamstwo, po to właśnie, żeby podnieść podatki, podrożyć koszty życia, żeby wyeliminować z rynku rodzime firmy, żeby zmusić nas do przejścia na inne technologie, które są bardzo drogie, ale ktoś je musi wyprodukować. Ich nie obchodzi to, że znikają nam z kieszeni pieniądze, tak jak w przypadku kieszonkowca w autobusie. Ich nie obchodzi, że wprowadzając te nowe przepisy, jeśli chodzi o termoizolację, wiele osób straci swoje domy. Ich to nie obchodzi, bo to są złodzieje. To są złodzieje tacy jak ci kieszonkowcy, tylko działają na większą skalę, mają lepsze narzędzia, mają do dyspozycji skorumpowane rządy, mają do dyspozycji fundacje finansowane przez dziwne źródła, nierzadko rządy, na przykład Rosji czy Niemiec, tak jak w Polsce są finansowane niektóre fundacje przez rząd Niemiec po prostu, Ministerstwo Spraw Zagranicznych Niemiec na przykład, prawda? O tym też nagrywałem już odcinki. Jest jeszcze jeden element w tym wszystkim, też nagrałem kiedyś odcinek o tym. Ludzie dali sobie wmówić, że To czynią dla dobra planety, zapominając o tym, że wdrażanie tych technologii, okradanie ich ma jeszcze trzecie dno, a mianowicie ludzkie cierpienie i prawdziwa degradacja planety. Czyli na przykład Republika Demokratyczna Konga, gdzie mnóstwo młodych ludzi, żeby wydobywać pierwiastki ziem rzadkich, między innymi kobalt, musi ręcznie ciężko pracować, wydobywać, cierpieć i często nie dożywać 15 roku życia. Potworna degradacja planety. Całe potężne odstojniki wody, która to woda jest marnowana i przez bardzo długo nie będzie nadawała się do użycia w kraju, gdzie tej wody brakuje, bo inaczej się nie da wyprodukować tych minerałów. Więc po to, żeby zaspokoić nasze poczucie sprawiedliwości społecznej <laughs> albo mieć poczucie, że robimy coś dobrego, namówieni, zmanipulowani przez złodziei, którzy nas okradają, tak naprawdę bardzo skutecznie przyczyniamy się do niszczenia i degradacji naszej planety. Zmierzając do końca, chciałem po prostu Wam zwrócić uwagę, że złodziej to złodziej. A to, czy damy się okraść, zależy od nas. Jeżeli w społeczeństwie duża większość jest podatna na taką manipulację, to dajemy się okraść. Dajemy się okraść bardzo skutecznie. Dajemy sobie odebrać własność prywatną, dajemy sobie odebrać również wolność, tylko po to, żeby być zależnymi niewolnikami. No, to jest masło maślane, bo niewolnik jest zawsze zależny, ale żeby być ludźmi zależnymi, pozbawionymi własnych pieniędzy, skazanymi na łaskę tych, którzy nas okradli. Dlaczego? Ponieważ nie chcemy widzieć prawdziwych zagrożeń. W przyrodzie tak jest. Kto nie widzi zagrożenia, ten ginie. My też giniemy jako nasza cywilizacja, ponieważ nie chcemy widzieć, że bardzo groźny drapieżnik właśnie do nas się dobiera i nas skutecznie okrada i coraz bardziej pozbawia nas narzędzi, którymi moglibyśmy się bronić. Więc uważajcie na złodziei, czytajcie, myślcie i brońcie własnego dobra, brońcie własnych pieniędzy, własności prywatnej, bo tylko wtedy będziemy ludźmi wolnymi. Wszystkiego najlepszego. Jeszcze raz proszę o lajki i subskrypcję do mojego kanału.